Tutaj dla moich teraz spacerowych znalezisk. Zapraszam do oglądania cyklu spacerowe znaleziska.
To już trzeci odcinek z mojego cyklu Spacerowe znaleziska. Tym razem zdobycze podczas wspinaczki na Langfåssen. Pierwsza zdobycz to szkielet tajemniczego zwierza leśnego. Drugie to jest drzewo, które zrzuca skórę. A trzecie znalezisko to już zupełnie niefajne znalezisko i pewnie się ze mną zgodzicie. Zapraszam serdecznie.
Tutaj dla moich teraz spacerowych znalezisk zobaczyłam taką fajną gałąź i ona mi się jakoś skojarzyła z jakimś takim jakby szkieletem. Szkieletem, nie wiem, zwierzęcia. Tutaj zobaczcie, dla mnie tutaj są jakby tylne łapy, ogon, tutaj grzbiet, tu przednie łapy. No nie widać, co to mogłoby być za zwierzę, ale tak mi się to kojarzy jakoś. Jakby szkielet. Szkielet leśnego zwierza. Czy wam też się to z tym kojarzy? Pokażę wam jeszcze z tej perspektywy, z której to zobaczyłam. A jak grząsko. O, zobaczcie. Widzicie to? Bo mi się to tak kojarzy z tym. Czyli kolejne znalezisko spacerowe. A teraz chciałam wam pokazać coś fajnego. Nie, nie tą jamkę, to mi nie o to chodziło. Chociaż też jest fajna, teraz ją odkryłam. Taka fajna jamka, ale czy widzieliście drzewo, które zrzuca skórę? Wprawdzie ono już jest ułamane, nie wiem, czy ono już nie żyje, ale zobaczcie, tu jest tego drzewa skóra. Uwaga, zobaczcie. To jest drzewo zrzucające skórę. Słyszałam o wężach, jaszczurkach, ale że drzewo? No więc tak, to jest skóra tego drzewka. A tu przy okazji taka fajna jamka. Jakie fajne odkrycie. Co tam mamy ciekawego? No, czyli to będzie moje spacerowe znalezisko, czyli drzewo zrzucające skórę. A to drzewo sobie stoi w takiej przepięknej scenerii. Po drodze na Langfåssen. Takie coś odkryłam. Wiecie, co to jest? No, tak nie wolno robić. Puszeczka ze sobą do plecaka powinna zawędrować. Wstyd.
Dzięki serdeczne, że ze mną byliście. Dodam tylko, że polowanie na spacerowe znaleziska cały czas trwa.